Cześć, słuchajcie, pokażę Wam dzisiaj krótki filmik na temat montażu bramy garażowej. Ja zdecydowałem się na bramę Hormanna z uwagi na to, że montowałem sporo tych bram wcześniej na dużych inwestycjach i mam dobre tutaj opinie na temat tego producenta, stąd też go powieliłem na swojej prywatnej budowie. Brama ma wymiary pięć metrów na dwa dwadzieścia pięć. Są to akurat typowe wymiary Hormanna przy tego typu dużej bramie. Myślę, że zwróćcie tutaj na to uwagę przy budowaniu domu, gdyż często w projektach pojawiają się jakieś nietypowe wymiary typu pięć dwadzieścia na, na dwa trzydzieści pięć, na dwa czterdzieści pięć i wtedy czekają Was niestety, ale dość spore dopłaty za, za ponadstandardowe wymiary bramy. Tutaj widzimy prowadnicę. Wcześniej miałem ościeża otynkowane, posadzka jest już też wylana, czyli można przyjąć już tutaj docelowe poziomy. Ja przyjąłem tutaj około półtora centymetra na płytkę. Do bramy domówiłem sobie trzy piloty. Napęd to jest tutaj, akurat wybrałem Supramatic P cztery. Jest to dość prosty napęd, który ma funkcję sterowania Bluetooth. Co ważne, zasilanie pod bramę musimy akurat w moim przypadku wyprowadzić około trzy i pół metra od podciągu, tak żeby nam się gdzieś u góry nie wałęsały kable i bezpośrednio podłączamy pod napęd. Też dlaczego się zdecydowałem na Hormanna? Z uwagi na to, że Hormann daje dziesięć lat gwarancji na bezpieczne działanie bramy i pięć lat gwarancji na podzespoły tej bramy, aby tutaj brama nie, niezawodnie działała. Należy też pamiętać o serwisach bramy. Jaki koszt takiej bramy? Słuchajcie, ja zapłaciłem siedem tysięcy czterysta złotych brutto za tą bramę. Zamawiałem ją około cztery miesiące temu. Oczywiście w tej cenie jest też montaż. Tutaj akurat w budownictwie jednorodzinnym bardziej opłaca się kupić faktycznie z montażem, gdyż mamy osiem procent V A T u w tej cenie. Widzimy teraz otwieranie napędu, otwieranie bramy. Fajnym, fajnym gadżetem jest to, że jest podświetlanie w napędzie, także nawet jak wjeżdżacie do ciemnej, do ciemnego garażu, to, to załącza się automatycznie lampa. Widzimy zamykanie. Fajne, ciche zamykanie. Oczywiście po montażu płytek brama jeszcze będzie troszkę podregulowana, tak żeby nie było widocznej szczeliny prześwitu pomiędzy posadzką a bramą. Tak to wygląda. Ja wybrałem kolor R A L siedemdziesiąt szesnaście. To jest brama w antracycie, w macie, także fajny, przyjemny kolor. Słyszeliśmy też dużo opinii na temat struktury. To jest chyba struktura wood grain, że pojawiają się smugi. Także tutaj wybraliśmy gładką powierzchnię w macie. Tak jak widzicie, ja mam garaż już w pełni otynkowany, także nie było żadnego problemu z montażem. Montaż przebiegł czysto, nie ma żadnych uszkodzeń, więc tutaj działa to tylko i wyłącznie na plus. Moim zdaniem, jeżeli nie macie ciśnienia z montażem bramy, warto poczekać, warto zrobić tynki na, na całości garażu. Wtedy ta brama nie jest e, zabrudzona podczas tynkowania.
Tutaj widzimy podkładki pod, pod prowadnicę, tam wejdzie sobie płytka. W środku brama jest delikatnie w kolorze szarym. I tak jak widzicie, ościeża są niepobrudzone po montażu. Brama ma też funkcję otwierania ręcznego. Tam widzicie przy napędzie takiej zwisającą, taką zwisającą linkę. Ona służy właśnie temu, że w przypadku braku zasilania jesteście w stanie otworzyć bramę ręcznie. Oczywiście można też bramę otworzyć ręcznie z siłownika. Jest tam panel sterujący. Tak jak mówiłem, my do zestawu zamówiliśmy trzy piloty. Firma montażowa od razu zaprogramowała je, także dostaliśmy kompletny, gotowy produkt do użycia. Oczywiście w zestawie była też karta gwarancyjna, także cały komplet dokumentów plus instrukcja obsługi. Także ja dziękuję za poświęcony czas. Zapraszam do subskrypcji i oglądania kolejnych filmów.